Coś długo tym chłopakom idzie to rozkładanie z yy, towaru. No niestety, dobra, dzień dobry, dzień dobry, to witam widza na YouTubie, czyli kolejny odcinek z tej gry Supermarket Simulator. Yy, pomogę im trochę tutaj rozłożyć majonez, a majonez to już jest wyłożony. I słuchajcie, zobaczcie, jak już są fajne półki tutaj, no pięknie, tutaj też. A, w ogóle chciałem wam powiedzieć, że tutaj zostanie kolejna sekcja na y, jednak ten, y, tą, tą chemię, nie? I zobaczymy yy, licencję z chemią. Kiedy będzie następna licencja z chemią? Z chemią dopiero będzie od poziomu siedemdziesiątego, czyli jeszcze siedem leveli. Mhm. Okej. Natomiast ja chciałem jeszcze jedną rzecz zrobić, spróbować. Bo tu mamy to miejsce, nie? Spróbujmy tutaj dać te zamrażary, bo tam przeszkadzają strasznie i bez sensu, żeby mi tam stały. Skoro jak tu można dać zamrażary, a... No jednak potem będziemy mogli, mogli i tak to przy-, przestawiać, nie? Te zamrażarki. Jeżeli macie pomysła, pomysł, pomysł, to dawajcie znać w komentarzu. Ja będę odpisywał, odpowiadał. Nie wiadomo, o co chodzi. Poczekajcie. Ja będę tam przypinał serce, jak ktoś, jeżeli mi się ten pomysł spodoba. Nie wiadomo, czy to tak umieścić, czy jak. A czekaj, Mietek, bo tu trzeba dalej dać, nie? Nie wiem, czy to tak... Nie, dobra, lepiej nie. Eee... Co ja powiedziałem? Ja już zapomniałem. Matko, ile tu tych zamrażarek jest. Ale musi się ten Mietek na razie przesunąć. <laughs> Ten Mietek. No, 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 no musi, no musi. Słuchajcie, ja, ja tu przejścia nie będzie. Możesz, ty synu. To szeroko to idzie. Niestety. Kurde, ale nierówno strasznie. Dalej, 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 dalej. I posuń się. I jeszcze tu. Dobra, jeszcze to. O, chodzi. No tak, tylko że przejścia nie będzie. No to taka trochę dupa Jasia, nie? No trzeba przemyśleć ten temat jednak, bo się tak nie da, nie? No jak to teraz zrobić? Ja wiem. Chyba zwolnię tego miglanca. Albo przestawię go gdzieś. Tylko gdzie? Bo on niepotrzebnie przeszkadza, no. No to nie wiem, no to... Dawaj mi tą zamrażarę. Postaw to tu może.
Jest przejście, jest przejście, jest przejście, jest przejście. Tu jest możliwość, jest możliwość. A to możemy najwyżej postawić gdzieś tu. No na razie oczywiście, no, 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 no nie mam innego pomysłu. Jak macie pomysła, no to dawajcie znać w komentarzu. Ale strasznie nierówne to jest. Jak to wygląda? Dobra, trudno. Yy, otwieramy sklep. Ot-, yy, otwieramy sklep. Aha, bo tego soku nie ma. A ja cały czas z tymi jajkami tu jestem. Yy, trzeba to będzie zamówić i trzeba coś jeszcze zamówić, bo zapomniałem. To trzeba zamówić. Nie, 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 dobra, później, później. Co ja tam jestem z kim i z czym? Nie no. Pff, nie podoba mi się ten pomysł. Dawaj, cofamy ten pomysł jednak. Przepraszam za takie dziwne pomysły. Robimy tak, jak było jednak. Yy, klienci się przycisną, ja się przycisnę i zobaczymy. Ja mogę przecież skakiwać tak i mogę przecież sprawdzać. Klienci nie skoczą, wiadomo. Yy, jak to było? Zaczynaliśmy od kurczaków tam. No trochę tak nierówno. No trochę tak nierówno. Może jednak tak. Dobra, lepiej, no. No tutaj już lodów nie ma. Zarobimy pięć, pie-, pierwsze pieniądze, kupujemy to. Aczkolwiek nie wiem, bo remont jest. Tak, i teraz y, te, jeszcze nie ma pe-, całych towarów. Jutro zrobimy zamówienia. Tak jak była umowa. No, to będzie lepiej, bo ten będzie się czuł bezpieczniej za, za tymi paluszkami rybnymi, czy co to tam jest. Teraz tego ustawić się nie chcę. Przychodzić tam. Ciebie też tam muszę przestawić. Pim. Widzisz, nie było, trzeba się ruszać z tego miejsca. No mogę spróbować zrobić to, no. Eee, szampon. Napój Ropiko. Yy, elo ryż i jogurt. Nie wiem, czy jest jogurt. Jest jogurt. I ryż elo. Nie wiem, czy jest ryż. Jest, ale tylko dwie sztuki. No kurza twarz, no trochę tak za mało. Weź tak zamów jeszcze trochę tego. Nie, nie, nie. Zamawiamy tylko ryż. Proszę mi dać ten ryż, bo z wami się nie dogadać. Kto pierwszy, ten lepszy. Ale to sobie sam wywal. Nic nie jest za drogie, jeszcze nic nie jest za drogie. Proszę bardzo. czterdzieści sekund, gdzie to? Matko i córko, czy ja zdążę? Ej, Mietek, czekaj, czekaj, mapa, mapa. To idzie gdzie? O, żeż ty, no to jest Aeron. To idzie tu. A to jeszcze z wczoraj. O Boże.
Boże, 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 dajesz, dajesz, uda ci się, Aren, proszę bardzo, przepraszam. Zobaczmy dalej. Mm, dwie minuty, dwie minuty, tu, to, to nie zdążymy na pewno. No właśnie, minuta. Spróbujmy z tą minutą. Kurczę, twarz, Jesus, ja się nie wyrabiam. Gdzie jest ten Kill 'em All? Tu. Melon, melon, to jest melon? Nie, to nie melon. Tu jest melon. I jeszcze czosnek. Gdzie jest ten czosnek? Tu jest czosnek? Tak. Dalej, dalej, to jest Bruce. Yy, Bruce, Bruce, gdzie ten Bruce? Tu jest Bruce. Proszę bardzo. Nawet blisko. Masz szczęście, Bruce. Proszę bardzo. Zobaczmy dalej. Dwie minuty, minuta. Trzy minuty, dwie minuty, minuta dalej, cebula. Uda mi się jeszcze wszystkie zlecenia zrobić. Mm, wiem, że nie ma lodów. Cebula, cebula jest tu. Tuńczyk, tuńczyk, gdzie jest tuńczyk? Y, tuńczyk, tuńczyk. Gdzie jest ten tuńczyk? Tu, tu jest tuńczyk. Sok pomarańczowy. Jest sok. Yy, napój gazowany kołuje. Gruszka, gruszka, cipi gruszka. Gdzie jest ta gruszka? Gruszka, gruszka. Odezwij się tu. I to idzie do Ryan. Gdzie jest ten Ryan? Tu, o Jezu, dalej się nie dało. Wiem, samochodem mogę jechać, ale ja na razie nie jadę. To jest w ogóle mój samochód? Nie. Tamten jest mój. Jezu, jaki stary dziad. No, trudno. Hmm. Poczekaj, poczekaj, gdzie jest to? Gdzie jest ten y, facet? Jezu, dookoła mnie wysłał ten gość. Niu, niu, niu mi następnym razem. Było trzeba mnie tu chodnikiem wysłać. Dwie minuty, pozostała minuta. No, tak ciężko. Arbuz, dobra, gdzie jest ten Bryce? Nie, nie zobaczę teraz. No nie wiem, czy się uda. A gdzie jest ten Bryce? Bryce? Jeżeli bym pojechał autem, to może bym zdążył. Nie wiem, czy ryzykować życiem tym facetem. Dobra, dawaj. Dawaj, dawaj. Gdzie ty jesteś? Tu. Arbuz? Arbuz, poczekaj, czekaj. Gdzie jest arbuz? Dobra, przepraszam, tutaj już, już, już. Yy... Ananas, ananas. Nie, nie zdążę. Dobra, trudno. Zrobię inne zamówienie po prostu. Następny. Mm, frytki. Masło i szampon. Nie, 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 Jezu. Yy, cofnij się. Yy, masło, masło, gdzie jest to masło? I to idzie do Katie. Katie jest gdzieś tam. Dawaj w samochód. Poczekaj, gościu. Wsiadaj i jedziemy.
No co jest? Otwórz ten bagażnik. Yy, dzień dobry, <laughs> proszę pani. Dobra, jeszcze mamy coś? Nie, nie mamy. To jednak mamy. Czy to są kolizje? Myślałem, że nie ma. Mietek, rusza się, no, dupą, no. Ech, nie, nie robię. <laughs> Nie robię na razie, na razie tutaj się skrzynią pobawię. Trzeba skończyć ten remont, no. No i co, jeszcze te duże jajca, tak? No, no trudno, no. Ech, dobra, dobra. Nie ma sushi, no trudno. Jak tutaj, jak już tutaj idzie, no jajeczka jeszcze. No może ktoś kupi? Nie, nie kupi, bo po co? Hmm. Czekajcie, czekajcie, ja bym to zrobił może ciut inaczej, bo ja nie mogę na to patrzeć. Zróbmy to tak. To zostawmy to tu. To zróbmy to tak. Tu cofnijmy. No, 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 no musimy tak to zrobić niestety. Tu jeszcze cofnij. No pani, no co pani zrobiłaś, no? Szkoda, że nie można jakoś przenieść tej etykiety, żeby już tam się wzięli za to. Uch ty. Zrobimy to jednak poziomo niż pionowo. No tutaj poziomo, no to... Tutaj też poziomo. Tutaj też chcę zrobić poziomo. To czemu tutaj nagle pionowo? Tutaj też poziomo jest. Tu będą w ogóle napoje. Tylko no nie schodzi to, bo ten ciągle dołaża, e, e, dokłada. Ile wy macie tego soku? siedemdziesiąt dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć razy osiem. czterdzieści. O, żeż ty są. Ale dobra, pięć tysięcy mamy na koncie. To mnie bardzo cieszy. No, dajesz, dajesz.
To się prawdopodobnie opublikuje, jeżeli nie nagram nic innego, ale mogę też was wprowadzić w błąd, to się opublikuje to dwudziestego ósmego, którego czerwca czy lipca, no już, nie no, lipca. dwudziestego ósmego lipca, godzina yy, dwunasta, nie? Się zastanawiam, czy teraz wrzucać sześć filmów dziennie, czy pięć filmów dziennie, nie? Tylko bym musiał cały ten dzień poświęcić na Supermarket Simulator, nie? O, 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 się zacina, zaczyna się. Jedna osoba będzie, nie, nigdy tego nie obejrzy, nie? Jak ona dopiero jest jedna osoba na piątym odcinku. <laughs> No fajnie, fajnie. Niestety. Teraz lecimy od tamtej strony, to może się jednak wyprzedać, ale lecimy teraz od tamtej strony. Oczywiście w pierwszej kolejności wa-, warzywniak, nie? No i widzicie, no znowu to schodzi, no ile tego kupują? Ile pan kupiłeś marchewki? O, widzicie, kilogram, no to ile to? sto dwadzieścia siedem. Uda ci się, Mietek. siedemdziesiąt trzy, okej, może być. Musaka nie ma. O, jeszcze pani, ale pani już y, chyba skończyła zakupy, więc y, czy na pewno? Na pewno. I enterujmy. Brakuje trzydzieści jeden, czyli dwa mniej. <laughs> Niż wczoraj. Yy, ceny potem zmienimy. Mm. Dobra, zaczynamy. Oczywiście warzywniak. Yy, a to do, dołożyłem? Tak, dołożyłem to. To jeszcze raz. No widzicie, już prawie tysiąc idzie na właśnie na te owoce i warzywa. Yy, to możemy zamówić po jednym. To jest, tego nie będę zamawiał. To możemy zamówić. Yy, tego nie będę zamawiał, bo to niech schodzi. Bo ja chcę tutaj na dwie półki właśnie ogarnąć. Właściwie to już można ogarnąć. Jak mało miejsca, no trudno, no to nie zamawiam. Yy, <clears throat> tu dwa razy. Można po trzy. Yy, średnie i małe jajka już można dołożyć, yy, znaczy zakupić. Yy, te duże jeszcze muszą zejść z mojej skrzyni, nawet można dołożyć trochę.
O, proszę bardzo. Yy, tu. Tu nie, to bo to już mamy jeszcze zapasy. Yy, musaki nie ma, więc można zamówić. To można zamówić. To można zamówić. To można zamówić. Nawet te dwie sztuki. A tu? A tutaj też tego nie ma. No teraz ten samotny stoi, weźmy go tam, przytulmy do jakiejś lodówki. Albo do kasjera. Proszę bardzo. E, lecimy dalej. Mm, zamówimy dalej. Teraz tu. No nie, alkohol jak z, z, mm, później. To możemy dwie sztuki nawet. Żeby tam się jeszcze coś utrzymało. Dobra, dawaj mi ten alkohol, no. E, może być. Jak się wezmę już za zamówienie, to... To oj, dużo już zamówię. Dobra, i teraz tego, czego nie ma, czyli nie ma tego, nie ma tego, nie ma tego. Będziemy potem cofać jeszcze pozycję. Dobra. Musimy cofnąć y, chleb tostowy do jednego, płatki te. No nie, no to to, to ma być. Te mamy cofnąć. Tak? No. Potem jeszcze te płatki. Dobra, te mogą być. Masło orzechowe, no, no to potrzebne to jest. Mm, no to nie wiem, możemy co cofnąć? Możemy cofnąć... A nie wiem co. Cofnijmy to. O, proszę bardzo. Yy, trochę więcej już towarów mamy, jak widać. Yy, bardzo mnie to cieszy. Cały czas się pozbywamy jednego towaru, żebyśmy mieli na dwie półki, a nie na całe piąt, zwłaszcza lodówki, bo lodówki zajmują dużo miejsca całkiem nawet. Więc yy, po co mamy mieć pier-, yy, milion tych lodówek? Pierdylion lodówek. To lepiej już poustawiać yy, trzy lodówki, nie? No wiadomo, tego nie uda się zrobić, nie? Yy, no ale wiecie.
O co chodzi? Możemy zapalić światełko. Yy, I tak z ciekawości zobaczę, ile kosztuje następna rozbudowa, no. Mhm, jeszcze tutaj te rachunki. Ale to może przy okazji. <laughs> dwadzieścia cztery tysiące sześćset potrzeba. Czyli potrzebna by jeszcze tutaj jakaś licencja. A widzicie, a to jest właśnie na lodówki. To ja niepotrzebnie spojrzałem to na lodówkę, to już będę wiedział na przyszłość. Że w pierwszej kolejności, jak już będziemy zarabiać potężne pieniądze i będziemy mieli już wszystkie produkty, to będzie trzeba to w, y, zmienić, nie? W sensie wiecie, o co chodzi. Żeby to mm, wprowadzić, będziemy jeszcze więcej pieniędzy zarabiać. Jeżeli już zarobimy dużo pieniędzy, zakupimy tą licencję. No właśnie, tylko czy będzie, no będziemy mieli miejsca. Tu jeszcze mo-, no nie mamy zbytnio miejsca, no. Ewentualnie się tego kasjera tutaj stąd wy-, weźmie i go zwolni. I się wprowadzi tutaj tego, y, to piwo, nie? Albo jednak no odwrót, że najpierw to, potem to, ale nie, bo to chociaż nie wiem. Albo po prostu już tą licencję, ale zobaczymy, zobaczymy, bo to zobaczcie, ile to kosztuje, dwadzieścia tysięcy, nie? Także mu-, ja bym jednak szedł po kolei, żeby to wprowadzać. Ale słuchajcie, już coraz bliżej jesteśmy celu. Ile tam jeszcze? Raz, dwa, trzy razy... Raz, dwa, trzy razy, raz, dwa, trzy, cztery. No to jeszcze dwanaście, nie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Rozbudów, y, rozbudowy jeszcze zostało całkiem dużo. Raz, dwa, trzy, razy raz, dwa, trzy, cztery, czyli jeszcze dwanaście, no trzynaście jeszcze rozbudowy. Hmm. Czyli jak widać to magazyn. Raz, dwa, trzy, razy raz, dwa, trzy, no to jeszcze dziewięć. No, to mi się wydaje, że skończymy tą pierwszą y, serię. Y, czyli jeżeli to wprowadzimy to wszystko, to nie wiadomo, który to będzie odcinek, to potem będziemy mogli zaczynać od nowa i tak serię wprowadzać po serii, nie? Czyli sezony tak naprawdę. Tak jak jest na Netflixie albo na jakiejś innej platformie. Wiadomo, o co chodzi. No zanim to oni to rozłożą, to wydaje mi się, że możemy skończyć odcinek jednak. Co byśmy tutaj dali? Za tytuł. Nie wiem. Coś tam wymyślę. Mm. Ja już wiem. Dobra, dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli się podobało, zostawcie łapki w górę. Jeżeli nie, zostawcie łapki w dół i jeżeli macie pytania, zadawajcie w komentarzu. Jeżeli yy, chcecie rozwijać ten kanał i żebyśmy tutaj więcej było odcinków z tej gry, zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Pa, pa.